Dobrodošli, dragi slušatelji i pogledatelji Radia Koncao. Kako obično, prizivam vas na nastupna umjetnička piwnica. Prodolžaju moje razważenia o humanizmu. Po mojemu mnieniu to jest mnogo ważna tema – człowieczność. W obliczu wojny i kryza imigracji. Što jest ważniejsze? Ludztwo ili bezopasność? Medża ili swoboda? Pomoc ili niezawisność? Nie ma złych odpowiedzi na ten wopros. Jeśli język międzysłowiański humanistyczny, przywyklo se myśliti, że to grecki język jest język humanizma. Za to, że grecki filozofii tworili osnowu humanizma i my używamy mnogo słowec, które i mają korzeń grecki. Toliko dnes na starogreckim humanisti ne govorit. Jednakoże jestwuje jeden umietny język, który jest mnogohumanistyczny. Jest to język międzysłowiański, który jest razumliwy wszystkim Słowianom bez uczenia. Główny pryncyp schroniony pri tworzeniu międzysłowiańskiego to razumliwość. Odwratno než mnogo osobliwych języków raznych grup profesjonalnych, które są razumliwe tylko dla przedstawicieli tych skupin. Język międzysłowiański jest takoże uniwersalny, to znaczy zaklucza uniwersalne słowesa iz raznych języków słowiańskich.
Medzusłowiański jest język neutralny, što dobro je bylo iskoristano w filmu Kolorowana ptica czeskiego reżysera Wacława Marhola na osnowu knigi Jerzego Kosińskiego. Reżyser hotiel, daby człowiek oglądajući, poglądatiel, ne wiedziel, iz kakoj držawy proischodят personaże, które dopuszczają się w filmu okrutności. Za to postanowil, daby aktori govorili na medzusłowiańską języku, daby ne można było rozpoznati i oceniti ich diel, czynów po ich miejscu rodzenia. Jest to mnogo humanistyczny podchod. Druga humanistyczna cenność. Medzusłowiański jest istwor surabotnictwa, sotrudnictwa. Na początku je było dwóch osnowatieli, Czech Wojciech Merunka i holandzki slawist Jan van Steenbergen. Oni stworzyli dwa językoprojekty, które byli mnogo podobni. Когда oni se dowiedzieli o sobie, oswiedomili podobność, następno zjedinili dwa umietne języki w jeden projekt medzusłowiański. После dalszy rozwój języka był i jest dalej możliwy благодаря surabotnictwu mnogich ludzi iz raznych słowiańskich držaw. Ljudi tworzą aplikacje, web-stranice, słownik online, prekladают nowe słowa, razgovarjają nad podrobnościami gramatyki i tak dalej. Za to medzusłowiański objawia humanistycznego ducha słowiańskiej obciny. Może li medzusłowiański ulepszyć świat? Oczywidno, trzeba tu oznaczyć nie cały świat, a isključno nasz słowiański prostor. Kako jesmo predtem pokazali, medzusłowiański to zaisto je język humanistyczny. Za to po mojemu skromnemu mnieniu wzajemno rozumienie jest dobry načetok mnogo drugich cenności. Ako li, kako Słowiani iz raznych držaw możemy se lepsze dogovoriti, budemo do siebie wyższe tolerantni. Mnogo netrpimosti proischoditi iz tego, że ljudi se wzajemno ne znaju. Благодаря znania medzusłowiańskiego można czytati razne nowosti i zwiestie, na przykład w internetu i z drugich słowiańskich držaw, rozszerzati swoje znanie innych Słowian, ich problemów i prednosti.
Medzusłowiański ako nauczna synteza najwyższe razumliwych sloves iz всіх сучасных słowiańskich języków, a takoże starocerkewnosłowiańskiego, istynno przybliżaje nas do izobrażenia prasłowiańskiego. Za to wiedność medzusłowiańskiego umożnia lepsze znanie swojego rodnego języka, i bo wsi słowiańskie języki proischodzą iz jednego wspólnego języka. Jest to zaisto wiecz dziwna, że do poznania swoich najbliższych sąsiadów trzeba studiować slawistyka. Nadzieję się, że w buduczności chwała širjenju se i uczeniu medzusłowiańskiego języka все более люди будут ставати се природnymi slawistami, humanistami albo prosto lepszymi ludźmi. Cztery prawa życia. Pierwsze prawo govori. Osoba, która wchodzi w nasze życie, jest należyta osoba. Nikt nie izjawia się w naszym życiu slučajno. Wsi ludzie wokół nas, którzy są z nami w interakcji, są po niečto, da bychmo se učili i tako wozrastali. Wtore prawo govori. To, što se dzieje, jest jedyna rzecz, która se dzieje, smogla se slučiti. Ničto, ale absolutno ničto, što dzieje se w naszym życiu, nie moglo być inako. Nawet najmniejsza podrobność. Nie ma niečto tako, kako jeśli bym zdzielala niečto tako, to by se stalo. Ne. To, što se stalo, to jedino, što moglo i trebovalo se slučiti, da bychmo imieli nauku i poszli dalej. Всяка sytuacja, która nam se slučiti w życiu, jest idealna, mimo że nasz um i ego opierają se i nie chcą tego przyjmati. Trzecie prawo govori, Wsieczto nacina se w oznaczonym czasu, ni przed, ni po. Когда my jesmo gotowi na zaczęcie niczego nowego w naszym życiu, wtogda to se zacznie. I poslednie. Когда to se kończy, to se kończy. Tako prosto jest. Jeśli niečto se skończyło w naszym życiu, to dla naszą ewolucję. Za to lepiej to ostawić i pójść wprzód bogatsi o to iskuszenie.
To prawdopodobno nie jest sluczka, że to słyszysz. Jeśli tu te słowa i zjawili się dnes w naszym życiu, to za to, że my jesmo gotowi zrozumieć je. Autor nieznany. Niczto nie jest niczyja wina. Jeśli nie maje kogo obwiniati, to nie maje niczto do winienia. Nie maje niczto do winienia, za to nie maje z czym wojewaty. Nie maje z czym można wojewaty, za to nie ma što naprawiati. Nie maje što naprawiati, tomu nie maje czego izbiegati. Nie maje što izbiegati, za to nie maje czego podrżywati. Nie maje nic to podrżywati, za to nie maje nic to do utracenia. Nie maje nic to, što można utraczati, za to nie maje nic to do iziskania. Когда nie maje nic to do iziskania, za to nie maje nic to do iskania. Nie maje nic to do iskania, za to nie maje czym stati se. Nie maje czym stati se, nie maje kim byti. Jeśli nie maje nikto, prosto jest to w kakokoli sposób. To jest wielka dekonstrukcja. To jest uznanie, które bez usilia wtega ciebie glubiej w odkrycie tego, czym już ty jesi. Matt Kahn. Niechaj międzysłowiańska sila bude z wami.